Serdecznie witam Państwa prosto z Parlamentu Europejskiego w Brukseli, gdzie czwartego marca została otwarta wystawa fotograficzna RomarisingV cztery. Co znaczy ten tytuł, wyjaśnią moi goście. Serdecznie Państwu przedstawiam pan Janusz Balkowski, prezes Fundacji Integracji Społecznej PROM z Wrocławia i pan Łukasz Kwadrans, przewodniczący Rady Miejskiej w Świebodzicach i nauczyciel akademicki.
Dzień dobry.
Panie Januszu, Roma Rising, skąd tytuł i co się za tym kryje?
Romarising, a więc Romskie Odrodzenie. Tytuł ten wymyślił piętnaście lat temu Chad Evans Wyatt i jest to tytuł wystawy, której zadaniem jest pokazać Romów, których życie przeczy stereotypom, a więc Romów artystów, naukowców, e, nauczycieli akademickich, właścicieli firm. A wystawa czwartego marca ma to do siebie, że pokazaliśmy w Parlamencie Europejskim obrazy, postaci, zdjęcia Romów ze wszystkich czterech krajów Grupy Wyszehradzkiej, a więc były tam przedstawiciele Romów z Polski, z Czech, Słowacji oraz Węgier.
W Parlamencie Europejskim bardzo często dyskutujemy na temat sytuacji mniejszości romskiej. Powstają specjalne opracowania, raporty. W najbliższej perspektywie finansowej dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty jest specjalna strategia romska. Ale problem związany z integracją mniejszości romskiej występuje także w Polsce. I widzę, że ma Pan tutaj ze sobą publikacje, których jest Pan współautorem i redaktorem. Proszę powiedzieć, jak to zjawisko wygląda w naszym kraju, na Dolnym Śląsku.
Na Dolnym Śląsku mamy bardzo liczną grupę Romów, jeżeli chodzi o odniesienie do pozostałej części naszego kraju. Stąd też zainteresowania fundacji zmierzające w kierunku też opracowań badawczych czy wydawania publikacji, które byłyby związane z tymi projektami, z tymi kampaniami społecznymi i innymi działaniami fundacji. Stąd wiele miejscowości, w tym Świebodzice, w których zamieszkują Romowie, włączyły się, włączyło się w programy realizowane przez fundację, a ja osobiście z grupą też międzynarodowych naukowców, przedstawicieli innych krajów, szczególnie krajów wyszehradzkich, przygotowujemy w ramach Rady Wydawniczej też opracowania, które fundacja wydaje, które towarzyszą realizowanym projektom.
Mówimy o publikacjach. Tutaj ma Pan dwa bardzo ciekawe raporty.
Tak, to są nasze ostatnie publikacje.
To może pokażmy je tutaj do, do kamery. A ja chciałam pokazać Państwu album, który e, dokumentuje wystawę Romarising, ten, którą prezentujemy w Parlamencie Europejskim. E, I jest to efekt wspaniałej kampanii społecznej, jedni z wielu. Panie Januszu, proszę powiedzieć, jakie były początki tej kampanii, jakie mają Państwo w tej chwili plany jej kontynuacji.
Od początku byliśmy przekonani, że Roma Rising to jest coś więcej niż tylko zdjęcia i album fotograficzny. Na podstawie tych zdjęć i tego pomysłu napisaliśmy projekt do Unii Europejskiej, który został dofinansowany i w ramach tego projektu była realizowana kampania społeczna, która również ma na celu zmianę wizerunku Roma funkcjonującego w społeczeństwie większościowym. I w ramach tej kampanii społecznej by, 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 po prostu wykorzystaliśmy te zdjęcia do reklamy naszych Romów, naszych bohaterów. W ramach kampanii były spoty reklamowe w mediach, w internecie, ukazały się różnego rodzaju reklamy w radiu, i w, a najważniejszą częścią kampanii były to po prostu banery na, w miastach Dolnego Śląska, które pokazywały właśnie przedstawicieli społeczności romskiej. Na dzień dzisiejszy dostaliśmy, podpisa, podpisu, podpisaliśmy umowę w Warszawie z Unią Europejską na realizację następnego projektu, który również będzie kampanią społeczną. Tym razem będziemy ją realizować na terenie województw małopolskiego, opolskiego i śląskiego.
Czy ta walka ze stereotypami, bo postrzeganie Roma jako człowieka bardzo biednego i takiego na marginesie społecznym, który izoluje się od społeczeństwa, ten stereotyp ciągle dalej funkcjonuje. Zatem portrety, które myśmy pokazywali na wystawie, przeczą tym stereotypom.
Przeczą ten stereotyp.
Jaka jest reakcja odbiorców, tych, którzy nie są Romami i oglądają tego typu wystawę?
No, tu byliśmy bardzo, jesteśmy bardzo mile zaskoczeni, ponieważ uważamy, że kampania przyniosła zamierzony cel. Uważamy, że jest, jest sukcesem i też jesteśmy mile zaskoczeni reakcjami społeczeństwa większościowego na to, co pokazaliśmy, ponieważ uważam, że idzie za tym i zrozumienie, i zwiększenie wiedzy na temat społeczności romskiej w Polsce, więc bardzo pozytywnie.
Czy w Świebodzice odnotowują sukcesy, jeśli chodzi o integrację społeczeństwa romskiego? Czy postępuje edukacja? Czy widać efekty Państwa działań?
Myślę, że nie tylko Świebodzice, ale w ogóle Dolny Śląsk to jest obszar, który wyróżnia się na tle Polski i Małopolska, bo to są te dwa województwa, dwa regiony, w których występuje najwięcej, znaczy występuje, przepraszam, zamieszkuje najwięcej przedstawicieli społeczności romskiej.
Mieszka.
Bardzo duże efekty widać właśnie, jeżeli chodzi o wskaźniki edukacyjne. Mamy dużo mniej uczniów romskich w szkołach specjalnych, mamy dużo większą, większe wskaźniki, jeżeli chodzi o frekwencję i też kończenie edukacji przez dzieci romskie na kolejnych etapach tej edukacji szkolnej. Myślę, że wciąż jeszcze mamy bardzo dużo do zrobienia, jeżeli chodzi o edukację społeczeństwa większościowego.
przełamywanie właśnie stereotypów i, i tego stereotypowego myślenia o społeczności romskiej.
Dziękuję bardzo za wizytę. Gratuluję pomysłu i kampanii i wystawy, którą prezentowaliśmy w Parlamencie Europejskim. Jeżeli pomyślimy o społeczności romskiej globalnie w całej Unii Europejskiej i policzymy, jak liczna jest ona, okazuje się, że jest to dziesięć milionów ludzi, którzy żyją zmarginalizowani. Gdyby to było państwo w Europie, to byłoby jedno z większych państw. Mieliby swoją reprezentację w Parlamencie Europejskim, mieliby swoje fundusze unijne na rozwój, a podejrzewamy, że byłoby to najbiedniejsze państwo w Europie, mieliby swojego komisarza. Pomyślmy o tym, patrząc na społeczność romską, że powinniśmy pomóc, wyciągnąć rękę, pomóc tym ludziom zintegrować się i mam nadzieję, że taka kampania jak Roma Rising do tego się przyczyni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję bardzo.